Y'all niggas killers now.
Witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Far Cry 3. Oh yeah! Co było w poprzednim odcinku? Poznaliśmy doktorka, który, nie będę was oszukiwał, lubi się naćpać. Oh yeah! I to porządnie. I to porządnie, powiem wam. Okej, co dalej? Mamy porozmawiać z Denisem. O, patrzcie, jak tam się fajnie tli zielone światełko, które zostało przez nas... O, pewnie to. O tak, maszt radiowy. Okej, Denis. Czy ja coś słyszałem? Dobra. Denis, cóż masz do powiedzenia?
What's happened?
Vaas prepares to attack our village. He is gathering weapons even as we speak now.
My friends are in trouble too.
What did the message say?
They've been taken to somewhere called PC. Vaas is gonna ransom them and then sell them anyway.
Oh, this is good then. You have time.
Jason, please, fight for us. The Rakyat will be murdered. If you can sabotage the weapons, it'll weaken Vaas. It'll be easier to kill.
Okej.
I'll do it.
Ah, I knew we could count on you. The pirates stuck weapons in the logging camp in the jungle. Shut off the alarm first, okay? If it is triggered, they will secure the weapon shed. Steal the explosives, then destroy the weapons. You got that?
Masz fajną bródkę.
Okay.
Też bym chciał taką mieć.
Good luck.
Tak całą lekcję bym ją sobie szurał i się nią bawił. Kurwa, o czym ja pierdolę? Dobra, tędy. Kurde, tak daleko. <clears throat> Nie ma tu jakiegoś pojazdu?
No jak na sranie, nie ma pojazdu. Ale mamy naszą zaufaną broń, czyli AK-47. Ach, może jest jakiś posterunek blisko? Też nie. God damn it. Dajcie mi tu jakieś auto. Jak na sranie. O, fucking hell. Tak, to, tak, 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 gdzie jesteście? O tak, chodźcie tu, stójcie, stać, stać. No przejedź mnie, skurwysynu. No, wypadł z wozu. No, dziękuję. Dzięki. Tam, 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 tam. Właśnie nie wiesz, co zrobiłeś. Przeznaczając mi ten wóz. Wo, ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Napierdalają. Uj. Okej, okej. Perfekcyjne parkowanie. Godny mistrza. Nikt nie zrobi tego lepiej. Dalej już pociśniemy sobie z buta. Idź do obozu drwali. Ooh, yeah. I'm coming. Już sobie koledzy poradzili. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Słuchaj. Jebany. Muszę cię oskurować. A, o, o. Fuj. Dobra. Okej. Tym się zajmę samotnie. A was będę raczył tylko fabułą. Tak jak obiecywałem. Okej.
There's the camp. Now for the alarm.
Tak, pora na alarm. Czy jest tam ktoś? Jest pierwszy. Dwu, trzech, czterech. Pięciu, sześciu. Widzę sześciu. Okej. To nie jest tak jeszcze tragicznie, ale powiedzmy, że już jest tak całkiem. Całkiem. O, o, o. O, minąłem jednego. Wow, wow, wow. Wow, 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 ho, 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 ho. Wow, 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 wow. Okej, na szybciora. Ładnie. Kurde, chwilka i by nas zauważył.
Okej. Tam jest kolejny.
Let him keep this shithole.
Powolutku, powolutku. I teraz szybko. Pięknie. Chodź tutaj. Ja nie mogę cię. Okej. Teraz weźmy tego. Jak tu pięknie. Aż się chce zabijać po prostu. Chodźcie, chodź tu, chodź tu. Wow, wow, wow. Nie ma skapnięcia się, posrało cię? Wow, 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 wow. Jakiś cwaniaczek mnie tam dostrzega. Gdzie jesteś? Ktoś tu beknął. Słyszałem twoje pierdnięcie. Wiem, że tu jesteś. A, jesteś tu. Nacichca, nacichca. Ja! Nikt nic nie słyszał. No i perfekcyjne schowanie ciała. Like a boss. Wow, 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 gdzie? Tutaj gdzieś jesteś. A, tam jest jeden. Tam chyba kogoś widziałem. Nie. Zobaczmy może tutaj. Wejdziemy tędy i zobaczymy tak z góry. Tak, wchodź, Jason, wchodź, wchodź, wchodź. Eee, piła. Okej. A, jest, jest. Pięknie! Zajebiste. Chodź tu. Pięknie. Każdego z noża. Dym, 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 dym. Oj, stary, właśnie nie wiesz, co sobie zrobiłeś. A ty sobie pójdziesz spać. Piękne! Cały obóz wybity tylko za pomocą noża i dwóch kul z AK-47.
No more reinforcements.
Nie będzie chuje wsparcia!
Whoa!
Ło! Raj! Po prostu raj! Grenade. Dajcie mi trochę. A mam już dwa granaty. Okej. Okay. Get the fuck out! Aaaa! Czekaj!
<gasps> Piękne!
Whoa!
Wow, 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 wow!
Boom.
Boom! Szakalaka. <laughs> Zajebiście. Okej. Zajmiemy sobie jeszcze tymi szprotkami. To chyba będzie koniec misji. Kurde, dużo ich tutaj. Wow, wow! Ach, tutaj jesteś. Ładuj, ładuj, Jason. Ładuj! Pięknie. Kurde. Nie trafię stąd. Ale stąd trafię. Pięknie!
Jason, a fine piece of work. Now, tell me about your friends.
The radio said Vaas was recording ransom videos of PC.
PC? PC. Pirates Cove.
Oh my god, nie to.
But we call it Sunset Cove. That's one of the prisons.
Got it.
Remember, Jason, the strength you receive from the path will help you succeed.
Wow, kochani, to po prostu było świetne! Rozejrzyj się po okolicy, a potem udaj się do Sunset Cove. Okej, ale do Sunset Cove udamy się w kolejnym odcinku, ale zakończymy sobie ten odcinek rozdaniem punkcika. A możemy coś jeszcze zrobić? O tak, zrobimy sobie lekarstwa. Ale tutaj nic sobie już nie możemy zrobić. Okej, na co by tutaj to wydać? Chcę być pelikanem, rekinem czy pająkiem? Wezmę sobie rekina. Częściowo opróżniony segment paska zdrowia regeneruje się 50% szybciej. Mikstury działań 25. Klimat. Na razie nie korzystam ze snajperek. O, to się może przydać. Kurde, to będzie fajne. Ciężki łomot wymaga. Zabite żarłacze tempo głowę. O kurwa. Ja by usunąć obsługę. Oh yeah. To będzie coś. I kolejny opierdol od matki za zrobienie sobie tatuaża. Okej, kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Życzę wam miłego dnia, nocy, o której godzinie to oglądacie. I chyba już nie będę tego powtarzał się, bo powtarzam się to samo w każdym odcinku. Ach, trzymajcie się. Jeżeli... Kurwa, zapomniałem. Jeżeli podoba wam się materiał, subujcie, lajkujcie, komentujcie. I to wszystko. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Na razie.